Źle leży. Patrz, jaki tam syf z tyłu. Koszulki jakieś tam, takie rzeczy. To moja jeszcze w dodatku. Witam serdecznie w kolejnym off-topicowym vlogu, w którym tym razem przetestujemy sobie o takie pepisy ostre nabyliśmy sobie. Peppies ostry z zaklejonym czymś, doklejonym. Tak wygląda. Zobaczymy, czy jest ostry. No, po prostu, po prostu w tym off-topicowym, bez dodatku konserwantów, z olejami roślinnymi, bez dodatku wzmacniaczy smaku. No, sprawdźmy. Unboxing szybki tutaj. Nie mogę za mocno rozerwać, żeby cała paczka nie poszła. Tak ładnie wyglądają chipsy, te pepisy ostre. Ja pepisy ostre kojarzę z moją... Nie, pepisy po prostu. Kojarzę z moją babcią, bo zawsze miała w domu pepisy i nas częstowała. Mm? Już mogę wam powiedzieć, że te oto ostre pepisy nie są jakoś specjalnie ostre, aczkolwiek taką nutę gdzieś tam z tyłu ostrości mają. Chcesz spróbować ostrego pepisa?
Już znowu. Ja pierdzielę, nagrywasz o pepisach odcinek? <laughs> Nie, dziękuję.
Robię off-topicowy vlog. Spróbuj.
Nie, dziękuję, przemyłam zęby dopiero pięć minut temu.
No i właśnie to jest problem, że ja jeszcze nie umyłem zębów, dlatego... Nie no, trochę są ostre jednak. Czyli tak.
Bo mi tak pośpieszałeś, chamsko, tak?
Te pepisy, nie, po prostu tyle czasu już tam była w tej łazience, że aż zgłodniałem już. Te pepisy ostre mają smak pepisów, <laughs> to, to dziwne. I mają taką delikatne, są takie...
I jeszcze są ostre w dodatku.
<laughs> I trochę są, delikatnie są takie jakby ostre, ale to nie jest takie, że na pierwszy rzut od razu jak jesz, że ostre, tylko to jest taki, ta ostrość na drugi rzut się dopiero tak w, wyłania.
No drugi rzut. I to są, smakują jak pepisy i są w dodatku ostre.
Tak. Co mogę powiedzieć? Ja zawsze lubiłem pepisy, w związku z czym i tym, że smakują one wciąż jak pepisy, w dodatku są ostre, ja lubię takie trochę ostre rzeczy,
No to dlatego, że to nadal pepisy.
to to uważam, że to są dobre pepisy, to tak wyglądają. Dodać pragnę również, że odcinek ten nie jest sponsorowany, po prostu kupiliśmy sobie w webie pepisy ostre, których Monika nie chce spróbować, bo ma zęby.
W Lidlu, który sponsoruje ten odcinek.
Weź, Michael. Dobra, idziemy.
Smaczne są Peppiesy ostre.
Peppisy, tak.
O?
Peppisy, Peppisy.
Czyli tak. Żebyśmy się dobrze zrozumieli na pewno.
Nie są sponsorowane przez Peppisy.
<laughs> Tak. I nie są bardzo ostre, ale im więcej ich zjesz, jakbym tak chapnął pół paczki naraz sobie do ust włożył, tak on no, po prostu może tę ostrość czuć mniej przez to, że one są takie nieduże.
Jezu.
A...
Peppisy, Peppisy.
<laughs> Kurde!
Ja pieprzę.
Nie, zdążyłem, bo trzeba pięć sekund i wtedy się brud nie naobiera podobno.
Jak z kibla do kloca by wpadł.
<laughs> Tak wygląda ten Peppies.
Jedno. Jakby ci do tojka wpadł.
I jakbym zjadł pół paczki naraz włożył do ust, to one były bardzo, bym czuł, że są takie bardziej ostre.
No ciekawy Peppies, no. Idę się malować w takim razie.
Nie, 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 idziemy na plażę malować, co to opowiadasz.
Peppisy, Peppisy.
Idziemy na plażę w Łebie teraz.
Ostre. Bierzesz klapki?
Nie, tam już w tych pójdę butach.
Ja idę w klapkach.
Patrz, chmurzy się, no to jest... Nie jest dobra pogoda.
Tak, Peppisy.
Dobra, po... Pozdrawiam serdecznie.
Program nie jest sponsorowany przez Peppisy, tylko przez Lidla, gdzie kupiliśmy Peppisy, tak?
Przez Lidla też nie.
Lidla też nie.
Program nie jest w ogóle sponsorowany, ale wy możecie go zasponsorować dla mnie.
Jezu, jakie mam brudne buty.
W sensie...
Tak, dajcie hajs na Peppisy.
Mam się hajs na Peppisy. <laughs>
Koniec, idziemy na plażę.
Koniec jest wymuszony.
O moja niunia.
Muszę dograć, bo wziąłem dwa naraz i już są ostre bardzo. Bardziej ostre. Jednak są ostre te Peppisy. <laughs> I tak polecam.
Stefan. Idź myć zęby, no.
Dobre. Jakbym trzy już wziął, to by były... O, dwa już są ostre.
Weź paczkę na raz, Peppisy.